Ahoj, w dzisiejszym poradniku powiem, gdzie znaleźć fragmenty mapy do losowania w evencie Skarby Piratów, czyli tutaj. Pierwszy sposób to są misje w Gołębniku. Oprócz najazdów musicie zabić bossa w kryjówce piratów, w jego ciele będą fragmenty mapy. Ilość jest losowa. Drugą opcją są obozy piratów. Na końcu obozów w domkach będą bossy do zabicia. W ich ciałach będą fragmenty map. Następnym sposobem są wydarzenia czasowe. Skrzynia truposza i wyspa wraków pojawiają się na mapie raz dziennie z ograniczonym czasem. Na mapie. Tam też będą trzeba zabić bossów. Kolejnym sposobem są kapery. Można ich spotkać za mieliznami tutaj lub za latarnią morską na wyspach. W ich ciałach też będą te fragmenty map. Ostatnim sposobem są mapki, statek dostawczy, kupcy w opałach, a ze zbirów szczątki statków, fort przybrzeżny. Te mapki kupicie u cwanego pita na statku kupieckim za monety lub wymianę za surowce. Jak poradnik jest przydatny, zostaw lajka, suba, miły komentarz i do zobaczenia w następnym poradniku. Cześć!